Yeah. Wchodzę w dzień jak w ring, bez fanfar i bez braw. Tylko ja i mój gniew i ten zimny, twardy fakt, że nie każdy, kto się śmieje, ma w środku spokój, bo uśmiech to bywa maska, a serce to pole minowe, krok po kroku pustka. Znam ją na pamięć jak numer do matki. Czasem wraca w nocy i robi mi z głowy klatki. I mówię: kurwa, ile jeszcze mam udawać, że wszystko jest okej, gdy nie ma czym oddychać. Ale nie ma litości, ja nie chcę litości. Chcę siły w kręgosłupie, nie poklasków ilości. Życie mnie gniecie, to ja je gniotę z powrotem, bo jak mnie złamie, to nie będzie mój koniec. To życie mi nie daruje, więc ja też nie odpuszczę. Pustka czasem mnie dusi, ale ja ją w dłoń biorę i kruszę. Bóg widzi blizny, gdy świat mówi nie warto. Ja idę po swoje, powoli, równo, twardo. Bóg, nie jestem święty, nie będę grał roli. Mam ręce brudne od walki, a nie od teorii. Czasem modlitwa brzmi jak szept pod nosem, czasem jak krzyk, gdy mi pęka spokój wraz z głosem. Ja pierdolę, ile razy byłem blisko dna, gdzie cisza jest tak głośna, że zagłusza cały świat. A jednak wstaję, bo wiem, co to przetrwać. Nie w książkach, tylko w kościach, gdy nie ma już czym ogrzać. Życie to nie instrukcja, to wybór co minutę. Czy staniesz za sobą, czy znów się sam oszukasz. Ja stoję, mimo że boli, mimo że traciłem, bo jak nie zawalczę o siebie, to kto zawalczy, powie. To życie mi nie daruje, więc ja też nie odpuszczę. Pustka czasem mnie dusi, ale ja ją w dłoń biorę i kruszę. Bóg widzi blizny, gdy świat mówi nie warto. Ja idę po swoje, powoli, równo, twardo. Pustka robi testy, poddaj się, zgaś się, zniknij. A ja mówię patrz i robię z niej rytm nabity. Wszystko, co mnie łamało, dziś mnie buduje. Z ran robię zbroję z nocy, czarne jutro, które czuję. Kurwa, ja nie proszę o łatwą drogę, ja proszę o charakter, co się nie ugina jak papier w wodzie. Bóg nad głową, a ja pod ciężarem jak stal. Ale stal też się hartuje w ogniu, nie w bajkach, brat. Życie mi zabrało sporo, ale dało mi jedno: głos, który brzmi jak prawda i nie zginie przede mną. Ja pierdolę, już wiem, że strach to tylko próg, a ja nie jestem progiem, ja jestem krok, ja jestem ruch. To życie mi nie daruje, więc ja też nie odpuszczę. Pustka czasem mnie dusi, ale ja ją w dłoń biorę i kruszę. Bóg widzi blizny, gdy świat mówi nie warto. Ja idę po swoje, powoli, równo, twardo. Życie mi nie daruje, więc ja też nie odpuszczę. Pustka czasem mnie dusi, ale ja ją w dłoń biorę i kruszę. Bóg widzi blizny, gdy świat mówi nie warto. Ja idę po swoje, powoli, równo, twardo.